Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak połączyć Discorda z PlayStation. Do tego będziesz niestety potrzebował smartfona, ale dzięki temu łatwiej będziesz rozmawiał ze swoimi znajomymi podczas gry na konsoli. Przejdźmy od razu do rzeczy, zaczynajmy. Na samym początku musimy wejść w ustawienia naszej konsoli. Następnie wybieramy sobie zakładkę System. Idąc dalej, oprogramowanie systemu. Wybieramy tutaj drugą opcję, potem pierwszą. Aktualizujemy swój e, system. Otóż ja mam e, już najnowszą wersję, dlatego ja już tego nie muszę robić, ale tutaj zrobiłem to w celu pokazania dla Was. To jest pierwsza rzecz, którą musicie zrobić, bo bez tego Discord może Wam po prostu nie zadziałać. Jak już to zrobiliście i macie aktualną wersję systemu, wychodzimy sobie z powrotem tutaj do menu głównego. Wybieramy sobie użytkownicy i konta i będziemy nastawiać swoją prywatność tutaj. I wybieramy sobie pierwszą opcję wyświetl i dostosuj ustawienia prywatności. Scrollujemy sobie w dół do zakładki tutaj Twoja aktywność i w tej zakładce każdy z Was pewnie będzie miał zaznaczone tylko znajomi, dlatego zmieniacie to na każdy i tą, i tą opcję. Wychodzicie z tego. Idąc dalej, przechodzimy do zakładki połączone usługi. Wybieramy Discord. Przyciskamy połącz. Teraz jak wyskoczyło Wam to okienko, to musicie połączyć konto Discordowe z Waszą konsolą. Żeby to zrobić, musimy posiadać do tego smartfona i będziemy skanować ten kod Q R, który widzicie. Po prawej stronie mamy tutaj też przycisk użyj przeglądarki. Możecie to też zrobić w ten sposób, ale nie polecam, bo ten cały proces wtedy będzie trwał dłużej. Przejdźmy jednak już tutaj do zeskanowania tego tutaj kodu Q R. Bierzemy smartfona do ręki, przyciskamy sobie tutaj ikonkę kamerki, wyskoczy nam nasza kamerka, na ekranie wyświetli Wam się link, który musicie przycisnąć i automatycznie przekieruje Was do logowania się do Discorda. Idąc dalej, rzeczą, którą teraz trzeba zrobić, to zalogować się na własne konto Discorda. Jeżeli takiego nie macie, to rejestrujecie się tutaj pod przyciskiem, macie napis i system automatycznie po rejestracji zakończy połączenie waszego konta. My tutaj jednak zalogujemy się na moje istniejące konto. Wpisujemy sobie teraz login i hasło, przyciskamy sobie przycisk zaloguj się. Strona automatycznie nas przekieruje do połączenia PlayStation Network z Discordem. Scrollujemy sobie tutaj na smartfonie na dół, przyciskamy przycisk autoryzuj i w chwili obecnej mamy już wszystko gotowe. Dotarliśmy do momentu, gdzie będziemy teraz potrzebowali aplikacji na naszym smartfonie. Ściągamy sobie Discorda.
i będziemy łączyć się z serwerem naszego znajomego, tak abyśmy mogli sobie z nim porozmawiać. Chciałbym jeszcze wspomnieć o bardzo istotnej rzeczy. Jak już będziecie łączyli swoje konto PlayStation z Discordem, żebyście robili to z poziomu telefonu bądź konsoli. Błagam was, nie róbcie tego z pecetem, ponieważ możecie mieć problemy i wyskoczy wam błąd, gdzie mo- może być taka sytuacja, że już nigdy nie połączycie swojego konta y, Discorda z kontem PlayStation. Jedynym wtedy ratunkiem jest oczywiście założenie nowego konta PlayStation, ale to nie o to chodzi, ponieważ każdy z was ma jakieś gry na swoim koncie, dlatego bardzo rekomenduję, aby używać do tego tylko i wyłącznie smartfona, bądź poprzez konsolę P S A pięć przez przeglądarkę. Wróćmy jednak do aplikacji, przyciskamy sobie w lewym górnym rogu plusik, będziemy teraz dodawać serwer, dołącz do serwera. W okienko, które widzicie, wklejacie link do serwera, do którego chcecie dołączyć. Ja tu wkleję swój serwer, bo już link mam skopiowany. Możecie go dostać od waszego ziomeczka, jeżeli on ma swój serwer. Przyciskamy dołącz za pomocą linku z zaproszeniem. Akceptujemy i jesteśmy już na serwerze. Wracamy z powrotem na konsolę, przyciskamy na padzie środkowy przycisk loga PlayStation, otwiera nam się menu, tutaj przechodzimy sobie w Game Base, wybieramy sobie tutaj ikonkę Discorda. Jak widzicie, jest tutaj mój serwer Discorda, który połączyliśmy z kontem. Wchodzimy sobie tutaj, łączymy się z kanałem, klikamy dołącz i voila. Chciałbym jeszcze tutaj dodać, że możecie dołączyć na Discorda poprzez przekierowanie y, waszego połączenia z Discorda bezpośrednio na konsolę, ale ja pokazałem wam najprostszy sposób, ponieważ nie musicie za każdym razem wchodzić na aplikację na telefon, by przekierować połączenie, tylko po prostu robicie to z poziomu konsoli. Mam nadzieję, że ten materiał w jakimś stopniu pomógł Ci połączyć Discorda razem z PlayStation. Starałem się to przekazać jak najprościej się da. Jeśli macie jakieś problemy i pytania, śmiało walcie w komentarzach, a ja postaram się wam pomóc. W tym materiale byłoby to już na tyle. Dziękuję wam serdecznie, że dotrwaliście ze mną do końca i zapraszam was na moje kolejne materiały. Trzymajcie się ciepło, siemano!